My heart is a ghost town.
Chodzimy.
Szybko speedrun. Dum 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 dum.
O, te drzwiczki. O, zobacz, jaki ładny boner.
Hello. Dzień dobry.
We've been trying to reach about car extended warranty.
Dzień dobry. Już tu mamy?
Nie.
Nie.
Pamiętaj, jesteśmy w Ameryce, a ich nic bardziej nie wkurwia niż ten warranty.
Dzień dobry. A dzień dobry.
Poszukaj, jak jesteś w piwnicy chyba, to poszukaj Cursed Object.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tu nic nie ma. Piwnica zamknięta. Zamknęli mnie. Ale...
A ja chyba znalazłem pokój.
Czemu? Tak uważasz?
Bo jest zero stopni w nim.
Mmm.
dwa dziewięć.
Mmm.
No, no jest chyba tutaj. Tak mi się bynajmniej wydawać. Jeszcze tylko trzeba znaleźć Cursed Object. Będziemy w domku. Kamerę to ja muszę, no latarkę to ja wypierdolę.
Hello, jest pan tu?
Tu z nim pogadaj. Tu.
To jest jego pokój? Mówisz? Hello, jest pan tu?
Tam była najniższa temperatura.
Are you here? Are you close?
Do you like balls?
Do you like SpongeBob? Do you like balls and nuts? Are you here?
Can I put my balls in your jaws?
Do, do you like when I stand on your bed? <laughs> Nie, nic tu nie ma.
Już? Um, o kurwa.
O! O, drzwi tyknął, drzwi tyknął!
Mebiec. Gdzieś tu była jaka, jaka apała.
Y.
O, podjęła już apała.
Mam to! Ciski palców. Wiedziałem.
No już mamy pierwszy dowodzik.
Jeszcze były mroźne.
Tak, były?
Tylko patrzyłam tak.
A raz mordy mówisz, dobrze. Weź kucnąć.
Nie powiem, bo przydałoby się... Z... Dlatego Cursed Object przydałoby się wziąć, znaleźć.
Fajnie by było.
No, miłoby.
Ple, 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 wezmę jeszcze jedną kamerę.
Czujnik i kam camshop.
Jedną dla bezpieczeństwa kamerę położę tutaj, bo on, one lubią się przes- lubią, lubią przesuwać się te duchy i mi się to nie podoba.
Ale
Na razie zapalę to światło.
a ja tą, tą kamerę wpierdolę tak, żeby była idealnie na drzwi. E, tu mu jebnę... Gdzie bym mu tu jebnąć kuca?
E, może tutaj na, tutaj i tutaj, o tu, tu gdzieś na tym rogu prześcieradła, żeby wiesz. Jak się dalej pojawił, to ten tam. Wiesz, chusiu, wiesz.
No, czujnik w drzwiach, kurwa, żeby się zdziwił.
Dobra, rozstawiamy, dobra, no to tak.
Ale tam już w pokoju jest to białe gówno.
Jeden, jeden w kuchni. Jeden w salonie, znaczy tutaj, w pokoju rodzinnym, gościnnym. A jeden w garażu.
Gościnie rodzinnym.
Jeden w garażu. Bo, bo, bo stać mnie. <laughs> Zamykamy. Chociaż nie, lepiej, żeby zamiast tego, to że może żeby tutaj zrobić. O, tu. Dobra, tak było git. Dobra. Teraz będzie perfekcyjnie. Bum tralala normalnie. Dobra, krucyfiks.
Panie duchu, prosimy o współpracę. Nam się nie chce tu być tak samo jak panu. Proszę nam dać święty spokój.
Gdzie ty idziesz?
Jak kamerę postawić?
Myślę, nie wiem, tak szedłeś w tą stronę, myślałem, że, że chcesz mu ten, nie wiem, coś... O, kroczek.
O, stópka. Tutaj kolejna była.
Kroczek zrobił.
Tu, była, tu jest kolejna stópka, czemu na stópkę założyła.
A zrobię mu jeszcze tutaj, czy jeszcze zrobię mu... O, cyk, tu będzie miał. Dobrze.
Mm.
I są mroźne, dobrze, dobrze.
A to na pewno?
No tak, Parazus leci.
Um, czternaście stopni.
Parazus leci.
czternaście, szesnaście stopni, czternaście stopni.
Jak Parazus leci, tu leci, więc mu to tam wisi.
To jest dziewiętnaście stopni, chłopie.
I tak Parazus leci.
O! Minus, ej, nie, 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 wait, wait, wait. Nie, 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 nie.
No właśnie.
Minus osiem.
Mówię, że Parazus mu tam leci. Tutaj zgaśmy może światło, jak tak już my zamierzamy iść. To nie byłby głupi pomysł.
Panie duchu, weź tam się pobaw w swoim pokoju, daj nam swoje znaki, czy co ty tam kurwa robisz i no i chuj, chuj nas to boli.
Elo, elo, cześć i czopka. Elo, cześć czopka. Jeremiasz jest w środku, czy?
Nie wiem.
Nie, Jeremiasz <laughs> jest tu.
<laughs>
Aparat wezmę.
Ja już wiem, jak, jak następnego ducha przywitam.
Dobra, czy coś widać?
Gówno.
Czy mogą być docy? Nie. Czy mogą być orby? Tak. Wszystko prócz doców. Dobrze. Dobrze.
Patrzę, E M F. O, ma dziesiątkę. Miło.
Wkurzył się, wkurzył się. Nie lubi mnie Jere Jeremiasz. Ewidentnie go nie lubi. O, patrz, i, i widać, gdzie jest duch. Zobacz, patrz, po dźwięku, patrz, no zobacz, hallway. Boys bedroom, wszystko wiadomo.
E M F pięć ja bym wątpił. Jakbyśmy to wykreślili, mam Demon Hunt Mimic. Mimic by miał or... Czekaj. Pismo ducha, pismo ducha to ma, mam spierdalać. Spirit Box to mimo, Mimok.
<laughs> Mimok.
I Borby. I Borby to jest Hunt. Musimy tam iść ze Spirit Boxem. Sebastianie.
Mimok.
<laughs> Mimok.
No tego to jeszcze nie słyszałem określenia.
<laughs> To już słyszałeś.
Dobra, ja sobie wezmę jeszcze ile pi pilsy.
Idę, idę, idę to, idę po kamdzidło. I to jest, a to w sumie ja też sobie wezmę pimsy.
Wiesz, praca męcząca jest takiego dupołapacza.
Ja mam po prostu zjebaną banię, ale mogę się napierdalać narkotyków, what you mean?
<laughs> Bania u cygan. Chodźmy, właśnie.
Moja postać wygląda ci na normalnego człowieka?
Nie, dlatego robimy mu, dlatego robimy, robimy mu engage.
Z, bez, bez problemów psychicznych?
Dlatego robimy mu engage.
Chłopie, moja postać wygląda, jakby spędziła kurwa czterdzieści lat w Legii Cudzoziemskiej. What you mean? Ja to w sumie...
Hello, are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you close? Are you here? Are you close? But are you here? Maybe not close, but are you here?
Where are you, my nigga?
Where are you? Are you close? Are you here? Are you there? Are you close but there?
Do you like nigga? Do you like N-word?
Hmm. Chyba nie ma go tu.
A jak tam z tempera Temperation stoimy?
Dalej, dalej, dalej para z mordy leci.
Minus jedenaście, o kurwa, ale napierdala. Chłodniej niż u nas w zimę, ty.
To co, może pismo, spirit box, orby... Kurwa.
Junkers, ty się patrzysz na ten?
Tak.
Jeremiasz.
Jest, są, są borby?
O, wyłączył, czy to ty włączyłeś?
Ja wyłączyłem.
Bor borbów nie widzę.
Czekaj, powypierdalamy to gówno świecące. Wypierdalaj to, pozbądź się tego.
Pismo?
Żeby, żeby Junkers lepiej widziała.
Też nie. Chociaż przełożę mu może tutaj, o. Tu jak będzie wchodzić do pomieszczenia.
Cześć. Cześć. Siema.
Przełożę mu książki, może będzie teraz zainteresowany. Zostawmy go sobie. Zamknij mu drzwi.
Dobranoc.
Zamknij mu drzwi. Może nas nie lubi, no nie wiem. Nie pytaliśmy się.
A tu takie, a tu takie zamykają nam się drzwi przed mordą.
Nie.
Hmm.
Tak, a może nas jednak lubi.
Chcesz się przytulić? You want some, you want some tuli tuli?
Hagi wagi. O, jaki miły, zobacz. Mógł sobie przytulasa po prostu.
O.
Tutaj też nie ma borbów, no. Ja bym powiedział, że orbów i spirit boxa nie ma. Ruszył się. Się ruszył, chuziu, on się ruszył.
By nam zostało Demon.
Tak. Znaczy, no jeszcze I M F albo Pismo Ducha to, to tak.
Demon.
Trzeba czekać, bo ani tego, ani tego nie ma.
A mi się zdaje, że E M F-a nie będzie, wiesz? Miał aktywność dziesiątkę, to schodził sobie po cztery.
Wiesz, co musimy zrobić, żeby go z tego?
Raz, poczekaj, raz szedł na dwa i dwa razy szedł na czte-, po cztery. Na zero.
Pamiętaj, jak działa Shade.
Ale my nie mamy nawet shade'a.
Ale mówię, ale pamiętam jak on działa, to trzeba, wiesz. No spokojnie, może się wstydzi.
No. Ja mu tam zaraz zrobię, kurwa, wstydzi, wstydzi do chuja.
Chodź, idziemy, Jonks. Jankes. Jeremiasz, idziemy.
Tylko weź narko narkotyki. Ćpaj!
Ej.
Ćpaj!
Weź I M F-a, to sprawdzimy te, te zadanie tam jest takie, żeby...
Tam jest I M F.
Ale, tylko musimy mieć go chyba w rączce, nie?
Nie, chyba wystarczy, żebym po prostu zapikał.
I... O Boże.
To znalazłeś? O, samochód.
O, kogoś zaatakował.
O, o! Nie, to był Ghost Event.
No mówię, że kogoś zaatakował, tak wiesz.
O! Jankę jak poleciała do wyjścia.
O, kadzidło, patrz.
Dzień dobry, panie duchu. Kłaniam się panu nisko, aż po same piździsko.
Pięknie.
Byłem.
Pisał coś? Nie. Sprawdź ten temperaturę. Nie, no tu jest temperatura, dobra.
Irek, weno działaj, weno kurwa, rób coś.
A może mogę się tu wcisnąć? Czekaj, mogę się tu wcisnąć.
Nic nie mój.
Czekaj.
Kurwa, mam pomysł, no kurwa.
Wsio!
Nie, poczekaj.
Moja szafa.
Łap, Seba. Peczu.
Nie.
Rzucamy sobie misiem.
Wiem! Ej, patrz, patrz to. Patrz co mam. Op!
Co masz?
Piłkę.
O! O! Dawaj.
Łap.
Tylko wyłącz tą latarczkę. My napierdala po gałach. Ich gówno widzę.
O, kurde.
O, kurwa.
Gdzie to? Ej, do, rzut dolny.
Siata. O, moje jaja. Ja pierdolę.
O, złapałem! Rzut dolny!
O, o, też zapłem. A, i...
O, nie kamerę, tylko piłkę.
Kurwa. Gdzie jest pit, pit, pitka? Tu jest pitka.
Pitka. Dolny.
O!
Jezu. To był...
O, się zesrałem.
To był ghost event, ale to nie zmienia faktu. Chyba nie lubię, jak gramy w piłkę. O.
Cześć, ja kurwa... Co?
Żeby zmienił pokój? Czekaj, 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 nie, nie rób, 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 nie rób. Czy zmienił pokój?
Ej, chłopie, bo ja zgubiłem zapalniczkę.
E, leży.
Byka zgubiłem, gdzie jest, gdzie jest byk?
E, e, w tu. W łóżku.
O, kurwa, rzeczywiście skamuflowało się gówno.
Nie, tu jest ile stopni? dziewiętnaście.
Lecimy, lecimy grać dalej, what you mean?
Dobra, to jest to i tak czy siak. Dobra.
Musimy go, musimy tu poczekać i go wkurwiać i tyle, taka prawda.
Mamy tu krucyfiksy.
No właśnie. By! Lataczka.
Bląk.
Elbląg. Hua.
Bląk. Tyś, kurwa.
O.
To jest kurwa głupie.
Rzut dolny.
O kurwa. To kurwa jest?
Nie, nie wiem. O kurwa. Kurwa. Wiedziałem, że rzut spod jaja jest najlepszy.
Co to kurwa jest? Ty?
Szklonk.
Szklanka? Szklanka?
Ty, du, a może chcesz tutaj na komputrze jak gamer prawdziwy.
Gdzieś nam piłkę zajebał, chamie.
<laughs> Wkurwił się duch i piłkę nam zajebano. No, no nie wierzę.
Chuj, wracamy do misia.
A może jest pod tym? <laughs> Nie no. O, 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 o. Pięć. Jean.
O!
<laughs> A czy co on zrobił?
In?
Nic nie zrobił.
Gówno zrobił?
Dobra, idziemy, chodź. <laughs> Jesteśmy szczęśliwymi.
Czekaj, ja go jeszcze poszedł, ja go jeszcze ućpałem narkotykami.
Kurwa, to było piękne, kurwa. Iś! Rzut spod jaja.
Iś. To jest kurwa głupie.
I M F pięć. Patrz, coś takiego <laughs> narysował.
No chuja narysowany, no.
Jean i może headset.
Co? I yin, yin jedyny.
Headset zakładamy i jedziemy. I jest git. Jest perfekcyjnie.